Cześć, jestem Kamil. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. To jest kolejna gra z Superstaru. I dzisiaj jest cel. O, kolejny sezon, dobra, nieważne. Co to? Nani! A nie, to jest tego skin do Nani. Hehe. Kontynuuj. Dzisiaj jest challenge. Muszę wbić Colta na 20 randze. To będzie kurde ciężko. Muszę wbić Colta na 20 rangę. Albo nie. Mój challenge to muszę wbić 19 rangę. Więc lecimy. Czekajcie, postawię to gdzieś to nagranie tutaj. I dzisiaj będziemy grać właśnie w Brawl Stars. O kurde. Ktoś tam miał tego mistrzowską rangę tam miał. Jo, nie wiem, czy wy w ogóle go widzieliście, tego typa. Jo, masakra jakaś. Dobra, ja idę tutaj. O kurde, jakaś postać, nie wiem, co to jest za postać. O kurde. Nie, powiem wam, że jak się ma taką dużą rangę, to bardzo ciężko wbijać takie wysokie rangi. Jo, chłopie, chłopy. Ale poradzę sobie. Mam kolegów. Nie, Colt taki najgorszy nie jest do wbijania. To pewnie będzie tak samo w Clash Royale, czyli nie dam rady 19 rangą wbić. Ale zobaczymy. O! Co tu się dzieje? To małpa była. Kurde, zabił mnie ból. O! To już trzy drużyny. Kurde. Ta małpa zginęła. O, plus trzy pucharki. Nie. Go będzie go. Nie, z nim będzie trochę dużo. Dobra. Frank. Frank. Mój celem właśnie Franka wbić właśnie na 12 rangę. Co ja mówię? Na 15 rangę. Ja nie mogę widzieć, jakie oni mają kurde potężne rangi. To ten gościu ma mityczną rangę. Kurde, zazdroszczę im. Oni naprawdę musieli ciężko, dużo, dużo grać. Dobra, lecimy z koksem.
Miazga. Widzisz, co zrobiłem? Jo. Widzieliście, co zrobiłem? Jo, normalnie. Nie, za to to musicie dać lajka. Nie, no kurde, chłopie, chłopie, musicie za to dać lajka. Znaczy, nie wiem jak wy, nie wiem jak wy, ale dla mnie to było naprawdę, znaczy to było dobre. Kurde, spierdalam, znaczy spierdzielam. Nie, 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 nie. Kurde, zabił mnie jakiś ten Gus. Nie. Dobrze. I lecimy na tych lamusów. Nie, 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 nie możemy zginąć. Jest. Leon zginął. Teraz na Gus. O kurde, ten ma 14, 14 cubów ma. Nie, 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 nie możemy zginąć. Jak wam się podobało? Dla mnie to było spoko. 9. O kurde, patrzcie, co tu można dostać. 10 expa można dostać. Rzadkie tego, rzadki Star Drop. I dzisiaj jest kolejny challenge. Muszę zdobyć legendarnego Star Dropa. Chociaż jednego Star Dropa muszę też zdobyć. Na tym darmowym.
I won! Yay! Can I go home now?
Rozumiecie? Dobra, mój challenge. Nie. Nie będzie wbijaniem rangi, tylko będzie challenge już tego, zdobycia legendarnego Star Dropa. Chociaż jednego Star Dropa chcę zdobyć. Ja nie mogę, widzicie, mi spierdzielam. Miałem taką okazję go zabić. To było dobre. Kolejna dobra sytuacja.
I won! Yay! Can I go home?
Kurde, to był kruczek. Kurde, ten Ewo. Jak tam się nazywał? Ja, miazga. To jest tam właśnie ten gość.
Na niego, kurde, zabił mnie, kurde, ten pajęczak. Kurde. Nie było szans. Ale cztery tylko mam ósmą rangę. Dobrze jest. Dobra. O, kurde, bardzo rzadki. Czyli koma. Tara jest. Jo. Dobra, czekajcie. Może ja biorę kolejny innego. Nie wiem, może Lola. Dobra, lecimy z koksem. O kurde, legendarny. Jo, widzieliście to? To jest potężna ranga. Jest w ogóle taka kolejna ranga. Taki kurde pro. On jest naprawdę bardzo ciężki do zdobycia. Bo kurde po mistrzowskim rangu właśnie pro jest. Kapitan, kapitan. Ty kurde jaki. <laughs> No jest potężny. Nie. O kurde. To było zajebiste.
So I'm a joke to you? I'm an icon, a legend, and the
Kolejna wygrana. Dobra. Ostatnia gierka i kończę. Jutro będzie kontynuacja Clash Royale'u i Brawl Stars. Rozumiecie? Jutro będzie kontynuacja, rozumiem. Pamiętajcie. Dobra. Lecimy z koksem. Tara mnie zabiło, widzicie, widzieliście to? Nie mają szans.
I kolejna wygrana plus 9 pucharków. Dobra. Dobra, dobra. Po tym. Zobacz, czekajcie. 756. O kurde. Legendarny. Nie. Nie, dobra, ja tu kontynuacja z Brawl Starsu nie będzie, ale Clash Royale już najbardziej. Znaczy chodzi mi o tego, o Nulsa. Znaczy tego, Nulls Royale. Dobra. Zostawcie suba i lajka. Pa!